Dzień dobry. Wyobraź sobie pojazd, który udźwignie oczekiwania i podniesie na duchu. Udźwignie w zasadzie wszystko, bo chodzi o wózki widłowe. Dziś porozmawiamy o marce Promlift, części P J P Makrum i Grupy Kapitałowej Immobile. Zapraszam na IMMOraport, program o jedynej takiej spółce w Polsce.
Jan Borodo.
Mikołaj Jerzy.
Remigiusz Jaskot, zaczynamy. Marka Promlift ma nowy sklep internetowy. Pod adresem wózki widłowe paleciaki kropka p l znajdziecie między innymi wózki czołowe takich marek jak Toyota, Heli i Hangcha, czy wózki paletowe ręczne i elektryczne. Asortyment dostępny jest od ręki, a aktualnie znajduje się w centralnym magazynie Promliftu w Koronowie. Janie, co słychać w Promlifcie i skąd pomysł, żeby powstał nowy sklep?
Pomysł na nowy sklep wziął się z kilku kwestii. Tak jak zauważyłeś, jest on pod nową domeną wózki widłowe paleciaki kropka p l. Jest to domena nieco bardziej uniwersalna. Wcześniej ta, to była domena shop promlift kropka com. Jest to sklep, który jest dużo bardziej funkcjonalny, przyjazny w obsłudze dla klientów, ale też, nie ukrywam, dla nas jako dla, dla tego zespołu zarządzającego. Daje nam dużo więcej możliwości, gdy chodzi o obsługę klientów w zakresie zarówno płatności, pewnego, pewnej, pewnego sposobu prezentacji produktów, stąd tego typu pomysł. Natomiast co nowego, na pewno warto wspomnieć o marce Heli. Jest to marka, na którą w ostatnim okresie bardzo mocno stawiamy. Na sklepie już się pojawiło sporo produktów z, z tej, z tej grupy produktowej. To są zarówno wózki czołowe elektryczne, jak i wózki spalinowe i oczywiście wózki, wózki magazynowe. Nasz sklep to też jest miejsce, gdzie można pokazywać różne nasze aktywności i promocje. Staramy się zachęcać klientów do tego, aby kupowali u nas jak najwięcej wózków. Stąd między innymi ostatnia akcja Prom Sztuki. To jest akcja, która polega na tym, że w momencie, gdy klient zamawia więcej, większą ilość wózków, wówczas
To już od drugiej sztuki jest promocja, z tego co widziałem.
już od drugiej sztuki, dokładnie, z naciskiem na już. Także, także serdecznie zapraszamy. I generalnie też prowadzimy taką letnią wyprzedaż wózków widłowych Toyota. Oferta jest bardzo bogata, szeroka, z każdymi pytaniami, bo też przypuszczam, że tych pytań klienci mogą mieć sporo. Zapraszamy też do naszego zespołu handlowego.
Tam na stronie jest taki przycisk, że wystarczy podać swój numer telefonu i w ciągu dwudziestu czy trzydziestu sekund zadzwoni konsultant i to działa, bo sprawdzałem osobiście. Natomiast jak rozumiem, patrząc całościowo, tym atutem Promliftu jest to, że nie tylko sprzedajecie wózki, ale też zapewniacie Najem, jest też możliwość finansowania, leasingu i serwisu, bo to jest serwis w całej Polsce.
Tak, dokładnie. Ja jeszcze tylko króciutko nawiążę do tego sklepu. Tam na dole, na pierwszej stronie jest taka zakładka, w której można wpisać swój adres mailowy i zapisać się na newsletter. Serdecznie do tego zachęcam. Jest to też jakby fajna możliwość, żeby być na bieżąco z naszą, z naszą ofertą, a dodatkowo proponujemy naszym klientom dodatkowy rabat, rabat w wysokości stu złotych dla tych, którzy właśnie się zapiszą na ten newsletter.
A najem, bo to mnie ciekawi, jak to wygląda.
E, tak, e, najem myślę, że myślę, że śmiało można powiedzieć, że to jest najbar-, najdynamiczniej rozwijający się obszar, obszar tej, tej, tej działalności naszej wózkowej e, obecnie. E, generalnie działalność usługowa to jest coś, co, co mocno się rozwija, czyli najem, e, najem i serwis. Mamy bardzo szeroką ofertę, gdy chodzi o, e, o usługi najmu. Mamy wynajmy zarówno długoterminowe, jak i krótkoterminowe i też zakres, zakres portfolio produktowe, które oferujemy tutaj jest, jest bardzo szeroko. Szerokie. Myślę, że warto wspomnieć o takim ostatnim naszym, ostatniej naszej decyzji. To jest zakupie wózka o udźwigu dwunastu ton. Wózek ten podnosi na pięć metrów. I jest to, myślę, że taki trochę wyróżnik dla nas, ponieważ tutaj w regionie, z tego co ja się orientuję, nie ma, albo w ogóle nie ma, albo jest bardzo mało tego typu ofert. Tutaj klient jest pewnie dosyć specyficzny, ponieważ to są w większości krótkoterminowe wynajmy, ale jednocześnie z punktu widzenia jakby tej rentowności dla nas bardzo jest to, jest to temat, temat fajny. Myślę, że tyle. Oczywiście, gdy chodzi o wynajem, też oferujemy całe spektrum usług, czyli jakby kwestia finansowania, kwestia, kwestie transportu, dostawy na terenie całej Polski, całej Polski. Jako Promli, część Promstalu, też oczywiście warto wspomnieć, funkcjonujemy w całym kraju, czyli w sześciu lokalizacjach. Ja może je wymienię. To jest oczywiście tutaj centrala Bydgoszcz, Koronowo, Kujawsko-Pomorskie. Koronowo to jest miejsce, gdzie jest nasz magazyn centralny. E,
Tam, gdzie zakład P J P Makrum.
dokładnie. Dokładnie. E, Warszawa, Następnie poprzez spółkę I P Z to jest Kołbaskowo, Gdańsk i Olsztyn. I też ostatnio dużo się u nas dzieje, a, a jednym z takich ostatnich działań jest planowane w krótkim okresie czasu otwarcie niedużego, ale jednak warsztatu i magazynu w Opolu, który będzie pełnił taką funkcję operacyjną na tym, na tym, w tym naszym regionie południa.
Mikołaju, a jak ty z punktu widzenia zarządu G K I patrzysz na ten rozwój Promliftu, nie tylko ten geograficzny?
Nie, no to jest bardzo ciekawy dla nas obszar, szczególnie na przykład takie najmy, o których Janek mówi, to jest przez niektórych niedoceniane, ale to jest rzeczywiście, jeżeli spółki mają takie unikatowe produkty, których w zasadzie mało jakiej firmie opłaca się to cały czas trzymać, to mieć taką flotę w dyspozycji i, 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 je, i ją wynajmować, to, to myślę jest, są bardzo ciekawe kierunki, no ale tutaj jako segment, no to myślę, że każdy obszar tutaj jest w zainteresowaniu Janka i jego zespołu, żeby rozwijać zarówno sprzedaż, jak i serwis, jak i ten, jak i ten najem, jak i też się zdarza po prostu handel wózkami używanymi, bo to też jest istotne, to jest istotne też na takim trudnym teraz rynku, że po prostu mamy w dyspozycji trochę więcej sprzętu, więc łatwiej nam go czasami po prostu wynająć. Mamy wózki dostępne od ręki i trochę czekamy, aż ten rynek trochę się odwróci, trochę te stopy procentowe spadną, klienci wrócą do zakupów też, też nowego sprzętu, ale to, to nie jest klucz. Z punktu widzenia też G K I cieszy to, że tutaj za przykładem Janka idą nasi koledzy ze spółek zagranicznych. Tutaj bardzo fajnie rozwija się sprzedaż w Wielkiej Brytanii wózków widłowych i tutaj przy okazji zapraszam na materiał z, z Piotrem Szczeblewskim, który pewnie w połowie września nagramy i tam powiemy trochę o tym więcej zaraz po publikacji wyników półrocznych. Także cieszy to, że to jest kolejna, kolejna znacząca, silna noga spółki P J P Makrum, która jest rozwijana mimo trudnych warunków rynkowych.
No właśnie, Janie, bo mnie to ciekawi, bo to jest duży rynek, ale konkurencyjny. Wiele firm oferuje zbliżone produkty i w szczególności mnie ciekawi, kto jest klientem Promliftu, bo też już wiem, że to są, są bardzo różne podmioty, bo to może być i ktoś, kto prowadzi um, jakiś mały sklep, a może to być um, korporacja, która um, potrzebuje sprzętu do jakiegoś centrum logistycznego.
Tak, to się zgadza. Tu tak jeszcze nawiązując do tego, co Mikołaj powiedział, faktycznie rynek jest dosyć trudny.
Można też tutaj, bo to ciekawe może być dla, dla nas słuchających, według różnych szacunków rynek wózków widłowych to jest około dwudziestu do dwudziestu trzech miliardów złotych. Ten rynek mocno urósł przez ostatnie lata i te prognozy, które, które gdzieś tam można wyczytać, też wskazują, że ten rynek dalej będzie rósł. Natomiast aktualnie, w obecnym roku i w ubiegłym roku, to tempo znacznie, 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 znacznie spadło. Natomiast gdy chodzi o klientów, ja to czasem tak sobie myślę, bo to jest na tyle fajna branża, że ten klient jest w zasadzie wszędzie, ale żeby to nie brzmiało tak może troszkę śmiesznie, no to można powiedzieć tak. My oczywiście dokonujemy wielu analiz i, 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 i patrzymy na to, na, na tych klientów, który, którzy do nas docierają. Według takiej najprostszej, najkrótszej w zasadzie segmentacji rynku, którą można by sobie teraz nakreślić, no to y, mamy takie y, cztery segmenty. To jest y, produkcja, w tym też przemysł, to jest logistyka i magazynowanie, to są hurt, hurtownie, szeroko pojęte, i to są mniejsze działalności. To mniejsze działalności to w jednym worku jest bardzo, bardzo dużo firm. My w zasadzie w każdej z tych grup funkcjonujemy. Tak zaczynając może teraz od dołu, no to gdy chodzi o mniejsze działalności, mamy swój punkt handlowy na Broniszach w Warszawie, gdzie, gdzie pod Warszawą, gdzie obsługujemy rolników, sadowników, czyli tą powiedzmy część związaną z, z rolnictwem, ogrodnictwem. Ale obsługujemy też firmy z przemysłu zbrojeniowego, z przemysłu chemicznego, obsługujemy średnie, mniejsze hurtownie, obsługujemy też wiele firm produkcyjnych. Także tutaj to spektrum działania jest, jest olbrzymie i w tym trudnym rynku, o którym Mikołaj wspomniał, ważna jest aktywność.
Trzy spółki z uniwersum G K I opublikowały szacunkowe przychody. Chodzi o okres od początku roku do końca czerwca. Zaczynając od spółki Atrem, przychody wyniosły dziewięćdziesiąt siedem milionów złotych. Rok wcześniej było to siedemdziesiąt trzy miliony, wzrost rok do roku trzydzieści dwa i pół procent. Portfel zamówień na trzydziestego czerwca pięćset pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Natomiast grupa przemysłowa P J P Makrum, tutaj mieliśmy dwieście siedemnaście milionów złotych przychodu przy dwustu piętnastu rok temu, wzrost zero przecinek dziewięć procent. Portfel w budownictwie na trzydziestego czerwca sto trzydzieści osiem milionów złotych.
A w G K I czterysta dwadzieścia sześć milionów złotych przychodu przy czterystu czterech rok temu, wzrost rok do roku pięć i pół procent. To wszystko było opublikowane w komunikatach S P I na naszej stronie. Największą dynamikę wzrostu zanotowały segmenty automatyki i elektroenergetyki, budownictwa oraz hotelarstwa, spadek w dewelopingu, co jest związane z harmonogramem przekazywania klientom mieszkań w roku dwudziestym piątym i dwudziestym czwartym. Dane mają charakter szacunkowy, mogą ulec zmianie w wyniku dalszych prac nad skonsolidowanym sprawozdaniem. Mikołaju, słowo komentarza.
Jeżeli chodzi o przemysł i budownictwo, to już wielokrotnie mówiliśmy, że trochę czekamy na to, aż ta koniunktura będzie trochę bardziej e, sprzyjać e, i na to się przygotowujemy. Jeżeli chodzi o automatykę, elektroenergetykę, no to tam widać e, tam cały czas dużą aktywność zamawiających i ten rynek bardzo sprzyja, więc tutaj cieszą te wzrosty, e, ale rzeczywiście ten rynek jest coraz większy i z wszystkich zapowiedzi, strategii publikowanych e, spółek, które są dla nas zamawiającymi, wynika, że, że ten rynek po prostu będzie rósł. Wiem, że będziesz zapraszał do, do obejrzenia też analizy Konrada Książaka i on się tam powołuje na bardzo fajne badanie Instytutu chyba Poznańskiego, gdzie tam jest dokładnie opisane, jak stare są polskie sieci energetyczne, też ile jest tych G P Z-ów, które i w jakim one są stanie i tak dalej. Także zachęcam do obejrzenia tego, bo to też pokazuje tą skalę transformacji, jaka przed nami. Przychody w developingu są niższe, co nie jest zaskoczeniem, dlatego że po prostu nowy produkt jest cały czas w budowie. To jest sprzedaż tego produktu, który już był wytworzony w poprzednich okresach. Jeżeli chodzi o hotele, bardzo cieszy wzrost w hotelach. Tutaj będziemy mówić o też nowych otwarciach, które się wydarzyły i w Krakowie, i w Wrocławiu, co wraz z dobrym performowaniem istniejących obiektów pewnie powinny zachować ten trend. Do bardziej szczegółowego omówienia, nie, już nie tylko przychodów, ale, ale także wyniku zapraszam przy, przy okazji omówienia wyników półrocznych, co pewnie się wydarzy już niedługo na tym kanale, także pamiętajcie, kliknijcie subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem.
Spójrzmy na kursy akcji trzech spółek z uniwersum G K I. Atrem, kurs z momentu nagrania czterdzieści dwa złote dwadzieścia groszy, P J P Makrum szesnaście złotych dziewięćdziesiąt groszy, Oraz grupa kapitałowa Immobile trzy złote czterdzieści siedem groszy. Tutaj płynnie przechodzimy do postów z Xa. Kamil Żamojć pod koniec lipca zauważył, że był taki dzień, kiedy w środku dnia kurs Atremu wzrósł, a Immobile z kolei spadło. I jeden z jego followersów poprosił o komentarz tak naprawdę do takiej sytuacji rynkowej, bo w ostatnim czasie było tak, że ten kurs G K I podążał za kursem Atremu.
Ja tutaj za, za Benjaminem Grahamem, że jednak w krótkim okresie to giełda to trochę maszyna do głosowania, a w długim to waga, więc e, myślę, że to jest związane z jakimiś tam e, e, emocjami danego dnia i jakimiś decyzjami indywidualnych czy tam grup inwestorów, które są bardzo tam krótkoterminowe, więc takie anomalie mogą, mogą myślę, w krótkim terminie występować.
Jeszcze jedno pytanie zupełnie dotyczące innego segmentu, innej, innej sprawy, bo chodzi o hotele. Pytanie, które nadeszło mailem. Przychody, patrząc na lata dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty czwarty, mocno wzrosły ze stu trzydziestu ośmiu do stu osiemdziesięciu siedmiu milionów, a zysk operacyjny spadł. Z czego wynika to pogarszenie się wyników i czy oraz kiedy można liczyć na poprawę rentowności? Napisał do nas akcjonariusz Adrian, gość naszych walnych.
No myślę, że akurat zeszły rok to takie dwa najważniejsze czynniki. To jest po pierwsze to, że hotele po prostu, tak jak w relacji patrzymy, nawet widać to w publikacji szacunków, że ten zeszły rok jednak był trochę trudniejszy dla hoteli, ten jest trochę lepszy. Drugi powód jest taki, że w naszym koncepcie rozwoju tego segmentu gastronomicznego, restauracyjnego to był też taki rok sprawdzam, czyli te restauracje, które nie performowały, zdecydowaliśmy się je zamknąć, co, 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 co również przyczyniło się do, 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 do jakichś tam obciążenia, do obciążenia wyniku zeszłorocznego. Także my już w tym roku, co widać też po przychodach, spodziewamy się znaczącej poprawy. I tutaj jeszcze jedna taka, taka sugestia, że ja polecam patrzeć na skonsolidowany wynik segmentu. Uważam, że on, ten obraz tego będzie bardziej miarodajny niż samego jednostkowego Focus Hotels S A.
Jeśli macie pytania dotyczące któregokolwiek z naszych segmentów, zawsze jesteśmy otwarci, czy w komentarzach tutaj pod tym filmem, czy na Xie, bo wiemy, że inwestorzy kochają ten portal. Można też pisać do nas mailowo, zawsze odpowiadamy.
Zapraszam na długą listę zaproszeń, odesłań i nagród od Grupy Kapitałowej Immobile. Miło nam poinformować, że we Wrocławiu rozpoczął działalność siedemnasty obiekt sieci Focus Hotels. Już w pierwszy weekend hotel był wynajęty do ostatniego pokoju, a jak wygląda w środku, wkrótce będziecie mogli zobaczyć na naszym kanale. Po Focus Hotel Premium Wrocław oprowadzi Was dyrektor obiektu Agnieszka Skulinec. Czterogwiazdkowy obiekt położony przy Kazimierza Wielkiego dziewiętnaście, położony jest bardzo blisko wrocławskiego rynku. Właścicielem nieruchomości jest F R Investments Wrocław, spółka należąca do Futureal Group. Jak podkreśla zarząd Focus Hotels, inwestycja jest szczególnie ważna ze względu na wejście na nowy strategiczny rynek, realizację projektu z czynszem w euro oraz współpracę z renomowanym partnerem. Szykujemy się do nagrania o Focus Hotels, więc jeśli macie pytania, e, zapraszamy do ich zadawania. Będziemy mówić między innymi o nowym modelu rozwoju Focus Hotels. Było już wspomniane między innymi na Walnym i na jednym z naszych poprzednich nagrań, ale powiemy więcej o tej całej konstrukcji, jak to w ogóle możliwe, że wiele hoteli działa w takim formacie, że jest właściciel nieruchomości, operator, inna spółka niż ten właściciel i szyld spółki z takiej międzynarodowej, czyli trzy podmioty funkcjonują w tym jednym, w tej jednej nieruchomości, czerpią pożytki, więc zobaczymy, czy macie jakieś pytania, jak to działa w kontekście Focusa.
To szczególnie zapraszam też do, do tego kolejnego materiału. Tutaj będziemy mieli mm, okazję porozmawiać z Andreasem Wierusem, który też nas wspomaga w tej ekspansji. A jeszcze my wielokrotnie na kanale lata mówiliśmy temu, że jeszcze brakuje nam Wrocławia i Krakowa. Ten rok, tak powiedzmy, domknął klamrą obie te lokalizacje. Tak można by sobie e, zadać pytanie, czy to jest tylko jakaś tam kwestia prestiżu. No nie tylko, u nas jest kluczowy jest partner korporacyjny, lokalny, polski. Tu mamy tak dużą przewagę konkurencyjną nad innymi sieciami, które na przykład nie są we wszystkich miastach, albo też które są zachodnie, dlatego że one nie, nie usieciawiają tych hoteli w ramach rynku polskiego, więc tutaj partnerzy korporacyjni, których pozyskujemy, bardzo sobie cenią to, że praktycznie mogą teraz do wszystkich największych miast w Polsce jeździć i spać w Fokusach. Także te dwa otwarcia są dla nas w tym roku bardzo ważne, a już niedługo też ściana wschodnia, północny wschód i Olsztyn, także dobre informacje. No i też zapraszam do, do właśnie takich pytań odnośnie ekspansji, no bo będzie okazja porozmawiać z Andreasem Wirusem, także myślę, że to będzie dobry czas na, w tym materiale.
A na naszym kanale już teraz możecie zobaczyć filmy z Platanowego Parku. Mieliśmy film, w którym Katarzyna Tokarska z działu zarządzania C D I K B opowiedziała o tym, jak wygląda takie funkcjonowanie nowego mieszkańca na osiedlu, czyli co należy załatwić w Urzędzie Miasta, w czym może pomóc zarządca nieruchomości, jak to wszystko działa. A z kolei Monika Woźniak opowiedziała o zieleni na Platanowym Parku oraz o całym Platanowym Parku w kontekście ruchu kołowego, bo ten ruch odbywa się do hali garażowej pod ziemią, nie ma ruchu samochodów po powierzchni osiedla. Kolejny film na naszym kanale dotyczy inwestycji. Rozmawialiśmy z Piotrem Kulesą o tej książce i nasz członek Rady Nadzorczej, no ta książka zdobyła jego serce. Piotr dał ocenę dziewięć na dziesięć, bo spodobał mu się wskaźnik R O I C, nie mylić z R O E ani z R O I. Więc jeśli jesteście ciekawi, jak się liczy R O I C, to wszystko znajdziecie w tej rozmowie i trzynaście takich kryteriów, które zdaniem Luka Kroeze należy wziąć pod uwagę, kiedy podchodzi się do inwestowania do konkretnych poszczególnych spółek. Poza naszym kanałem, tak jak Mikołaj wspomniał wcześniej, na kanale Comparica analiza fundamentalna spółki Atrem Konrada Książaka, trzydzieści minut o Atremie, polecamy. I pozostając w klimacie YouTube'a, miło nam poinformować, że w hotelu Focus Premium Warszawa odbędzie się D N A Investment Summit dwa tysiące dwadzieścia pięć. Chodzi o stronę i kanał, którego twarzą jest Piotr Cymcyk. To jest wydarzenie, które jest zaplanowane głównie dla członków strefy premium D N A, a wystąpił między innymi Hubert Stojanowski, nazywany najsilniejszym umysłem polskiego rynku kapitałowego. Pozdrawiam tutaj tych śmieszków z X-a, którzy tak mówią o panu Hubercie. I znany twitterowicz Kamil Suchanek. Kolejne nazwiska znajdziecie na, na D N A Rynków i tam wszystkie szczegóły. I dla tych, którzy wytrwali do końca, mamy takie właśnie koszulki Grupy Kapitałowej Immobile z tą datą tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem, bo właśnie wtedy Hermann Lehnert stwierdził, że żeby zarobić w ówczesnym Brombergu, żeby zarobić więcej talarów pruskich, bo to było, proszę Państwa, tak dawno, że nawet jeszcze marka pruska nie weszła, tylko były talary, otworzy warsztat przy ulicy Podolskiej i będzie remontował maszyny rolnicze. Przeprowadził jeszcze ten zakład kilka razy, aż trafił na ulicę Leśną i tam rozbudowywał swój zakład produkcyjny. Ten zakład stał się później częścią firmy Makrum, a teraz mamy tam Platanowy Park, więc wszystko się zazębia, tworzy jedną całość. Zapraszamy też na odbierz niespodziankę kropka p l. Tam dla tych, którzy posiadają przynajmniej jedną akcję Atremu, Makrum lub G K I, możecie uzyskać dostęp do strefy dla akcjonariuszy. Bardzo serdecznie zapraszamy.
No ja chciałem jeszcze dodać, że właśnie ja już w zasadzie w D N A wystąpiłem. Tutaj przy okazji też zapraszam do obejrzenia wywiadu, jaki udzieliłem Piotrowi Cymcykowi.
I te, jeszcze raz też Piotrowi dziękuję za tą rozmowę. No a oczywiście wszystkich zapraszam też do hotelu na, na wydarzenie. Oprócz tego tam widziałem, były takie pytania, co, o co chodzi z tym tysiąc.
Tak, tak.
E, tak, tak, były na Twitterze. Także to jest ten, ten rok założenia przez e, Hermana Lenerta zakładu. Oczywiście, tak jak mówisz, e, dalej ta historia się e, tak potoczyła, ale e, tutaj produkty e, już może nie z tego zakładu, ale z Makrum są cały czas, e, są cały czas na rynku. Konstruktorzy, którzy mm, mają i do nich dostęp i cały czas pracują z tymi produktami, e, siedzą e, piętro niżej w budynku Immobile K trzy i cały czas z tymi produktami e, działają, czy to maszyny do, e, do, do J S W, K G H M-u, e, czy Polic, czy e, do Mondi Świecie i innych tego typu zakładów przemysłu ciężkiego. Cały czas na tej dokumentacji są e, produkowane, także ta historia trwa. No i w zasadzie e, to tyle. Miałem jeszcze jedną rzecz, ale zapomniałem co.
I powstają też nowe, na przykład granulatory destruktu asfaltowego.
To prawda, mieliśmy filmy na temat tego urządzenia. Zapraszamy. Janku, dziękuję, że się włączyłeś. To była długa lista ogłoszeń. Co najbardziej się spodobało? Wiem, wiem, że koszulka.
Zdecydowanie koszulka. Wszystko bardzo ciekawe.
To się da zrobić. Dziękujemy za dziś. Zapraszamy do pisania do nas. Chętnie odpowiadamy na pytania, bo w sumie po to tu jesteśmy, więc piszcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia, do zobaczenia.